It's the perfect day to begin a journey.
Witam. No właśnie, przywitał was Krasnolud w grze Might and Magic dziesięć Legacy. Zapraszam was do oglądania, a ja jestem Esu. Moi drodzy, idziemy przez bardzo niebezpieczne pustkowia. Tu jest wieża Xardasa. E, dodatkowo są nie tylko niebezpieczne, ale też źle zoptymalizowane. Ale na razie nie masz tak dużo wrogów, jak myślałem. Myślałem, że tu będzie grubo tych orków. E, o Jezu, jest koszmarnie tutaj z optymalizacją. Oj, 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 oj. Tam jest jeden typek. Wiecie co, ja troszkę jednak zmniejszę, bo grafikę mam na wszystko na maksa, ale ja myślę, że filtrowanie to tutaj dość mocno niszczy. Eee, zakres H D R. Dajmy jeszcze raz, o, dajmy może to. Zastosuj. Może jakoś teraz to pomoże. Tu jest niebezpieczna jaskinia, czyli prawdopodobnie jest jakiś boss, więc ja sobie odpocznę. E, warto chyba go zabić, tak myślę. E, no i wejdźmy, zobaczmy jak tam, jak tam będzie. W tych niebezpiecznych jaskiniach bardzo przyjemnie się walczy z tymi bossami. No i zobaczmy, co to będzie.
Looks like they smelled us. Would you like to take a bath?
E, Tuko. Ha! Tuko Salamanca, <laughs> jeśli ktoś kojarzy ten. E, zwiększane. Obrażenia od magii światła są zwiększane. Czy ja mam coś, co... A, no to ciekawe, to ciekawe. Super. Dobra. Dobra, to w takim razie, moi drodzy, automatyczny zapis. Wczytamy, zbufujemy się i może położymy pana Tuko. Pozdro dla fanów Breaking Bad. A skoro boss, to znaczy, że trzeba też wciągnąć tabakę. A, karamba! Tuko! Dobra. Wyjebiemy go. Spoko, ludzie, nic się nie martwcie. O Jezu, moje oczy. Moje oczy krwawią. Okej, jeśli ja tu podejdę, to on mnie zaatakuje. Świetnie. No to lecimy. No to lecimy. Czemu nie mogę ognistej tarczy? Hello? No, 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 no. Dobra, raz, dwa, trzy.
Well, thank you for that.
Yy, ciach. Yy, b, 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 b. Czekajcie, jeszcze coś było. Sokolo oko. Zapiszmy. E, no i ty tą magią światła byś przydałoby się, żebyś zaczął walić. Eee, na razie zrobimy to tak. Ja to wrzucę zamiast kuli ognistej. Eee, tą płomienną broń. On pewnie będzie walił jeszcze magię ciemności. Zapiszmy. No dobra, chyba już bardziej nie będziemy. No to zaczynamy.
Dobra, walimy w takim razie ogniem. Spoko. Cholera, mogłem tą falą ognia walnąć. Jejku, źle zrobiłem troszkę. E, zniszczmy mu tarczę. Destroying his armor. Coś tam on zrobił, słuchajcie. Coś na siebie rzucił ten Tuko. E, kamienną skórę, spoko. Znaczy, no nie tak spoko. Ciekawe, czy tym trafię. No spróbujmy. Wow, fajny czar. Fajny, fajny, fajny czar. Zdecydowanie fajny. Eee, walmy tym piorunem. Kurde, piorunem nie trafiam. On w ogóle atakuje z czterech chyba tych. Z bardzo daleka atakuje. To na pewno. Eee, co robi żar? dwanaście do mocy. To na razie nie potrzebujemy tego. Tarczy też nie. Dobra, będę walił tym ogromnym tym. Czarem ognistym. Eee, piątka przeznaczenia. No dobra, będę... O, ładnie, ładnie. Ładnie z lodem. On bardzo mało obrażenia zadaje nam, na szczęście. dziewięć. Chyba bez problemu go położymy, szczerze mówiąc. Chyba że będzie jakaś zaraz... Nie, malutkie obrażenia zadaje. Mniejsze niż ci na zewnątrz. Ale ja nie będę tutaj oszczędzał. Będę walił w niego najmocniejszymi czarami. Ładnie, ładnie. Bardzo dobrze na lód. Bardzo ładnie lodem. siedem. Trochę się boję do niego podchodzić, wiecie?
I'm no
Dobra. Tuko zawalony. Świetnie. E, czy to jest jakaś relikwia, czy to po prostu zwykłe buty? Nie, jakieś zwykłe buty. E, ducha jeden. No dobra. E, sześć odporności plus cztery do biegłości w magii powietrza. To prawdopodobnie dla niej. Dla niej i dla niego. E, a tu obrażenia, odporność. E, tam słabe. Słabizna, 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 zdecydowanie słabizna. Ciekawe, czy ty jeszcze dasz radę tej kule rzucić. Dasz radę, ale nic nie rozświetliło.
We should kill it.
I co, nie ma tu żadnej skrzyni? Jest skrzynia, dobra, jest złoto i jest relikwia.
I'm no expert, but this looks valuable.
I jest też książka. Fajnie. Krwawe dzieje piratów. Sprawdźmy. Łuk. Oj, oj, oj. E, łuk na poziomie ekspert. To chyba nikt tego nie założy. Bo nikt nie ma eksperta łuku. Kurde. Ale fuck. czterdzieści pięć, no właśnie, no właśnie. pięćdziesiąt pięć. Jejku, to jeszcze lepszy ja mam łuk, słuchajcie, z tego rogu jednorożca. Odporność. Dobra, to pójdzie na sprzedaż. Zapiszmy. No i wyłazimy. Fajnie. Bardzo lekka walka, w ogóle nawet nie podchodził. Nie wiem, jakim cudem on nie trafiał tą maczugą na dystans, ale trafiał po dwadzieścia, więc easy. Very easy.
Dobra, teraz tylko do grani, słuchajcie, się dostać jak najszybciej. Grań miasto piratów. Nie wiem czy...
Enemy is flanking us!
I need to hit something!
Just great. Now they're shooting at us.
No, okej, dobra, to w takim razie inaczej zrobimy. Ja zobaczę, oni nas obeszli z dwóch stron. Ja się dam radę teraz cofnąć. Dobrze, tak trzeba zrobić, okej. Czytujemy. No więc tak nas tutaj obeszli. Taki ambush na drodze do miasta. Bardzo niemiło. To jak w takim razie to cholerne miasto handluje? Jak tutaj na jednej drodze są kuźwa jakieś borsuki przypakowane z młotami? O co chodzi? Dobra, musimy niestety odpocząć, żeby tą manę sobie władować i inne takie rzeczy. Także cyk. Zapisik. Dobra, zapis. No inaczej się chyba nie... O Jezus Maria, ale to tnie, ludzie, ale to tnie. Bardzo nieprzyjemnie się gra. Eee... No dobra.
Well, thank you for that.
They're flanking us!
There are enemies ahead. Oh!
A ci z dystansu rzucają. Ja się teraz wycofam. Eee, Okej. No i teraz tak. Eee, zniszczmy zbroję tym wojownikom. Postrzelajmy troszkę. Eee, dobra, tu jest wszystko rzucone. No, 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 zobaczcie ile ich tu jest. Cholera. No to muszę niestety goblinów załatwiać po raz pierwszy. Znaczy jako pierwszych. Słabo, słabo. Ciach. Wywalił się. Promienna broń. No dobra, spróbujmy. Eee, takie sobie. Nie, to już wolę kulę ognia zamiast tej promiennej broni, a po prostu sobie będziemy używać promienistej broni przy walkach jakichś tam innych. Dobra, na pewno tym, bo to wszystkich uderzy. Uderzające podobieństwo. Znowu tym spróbujmy. Te gobliny się wywalają śmiesznie.
And stay down!
Świetnie. Świetnie, świetnie. Walimy ogniem w nich. Nie trafiłem niestety. Oni są osłabieni i tak. Dobra, piorun. Piorun ładnie zadziałał. Dziabnięcie, drugie dziabnięcie.
And stay down!
Strzelamy. Ogniem nie trafiłem. Piorunem trafiłem. Chodź, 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 chodź. Wojowniku Jaguara. Dziaps. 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 No, fajnie, jeszcze jeden szaman został.
Chodź, chodź, chodź. Kurde, w ogóle ten, ten szaman to taki, taki trochę cham, taki zdrajca, zobaczcie. Tylu ich walczyło, on mógłby ich tak zbufować, mógłby ich leczyć. Kuźwa, jak na... A on sobie po prostu poczekał. A teraz już za późno. Dobra, jest i grań, słuchajcie. Jest i grań, włazimy. Na Boga, w końcu jesteśmy w grani. Bosko. Bosko. Dobra, musimy się tu unik-, e, e, musimy się tu nauczyć uniku na poziomie master i magii ziemi na poziomie master. Bardzo dobrze. A tu mamy jeszcze elficki muchomor, wdowie jagody i ukryte zwoje do oddania w tym miejscu. Spoko, kurde. No dobra. The Crag, czyli grań. No dobra, to lecimy. To zwiedzamy w takim razie.
So that's a pirate town. How they can choose to live on water beats me. Ow!
Dobra, nawet już nie musiałem komentować tej walki. Okej, nawalone. Dziab, złotko, pirackie miasto, no to musi być i złoto, nie? Dobra, nie wiem gdzie jestem. Dom Tao. No to dobra. Mówię, no, naprawdę, grę chyba robili Japończycy z takimi nazwami. Dobra, Taochin, plotka, rekiny piraci, szkolenie arcymistrz maczugi. Uuu, tutaj trzeba będzie przyjść. Tu trzeba będzie przyjść na pewno, żeby tego kiedyś podszkolić, jak on ten. Eee, tu nic nie ma. Kurde, dziwne miasto, strasznie pokręcone. Dziwny balkon, strasznie pokręcony. I o dziwo jest też muzyka, słuchajcie. E, Dom, Dom Zina. Jest jeszcze muzyka, która w ogóle wygląda jak... Uuu, wow. Dzień dobry. Jestem majtkiem. Mm. A jakim rodzajem majtków? Plotka. Wynajmij łowca skarbów. E, Mam oko do wszystkich błyskotek i kosztowności. U mnie znajdziecie więcej złota i zaczarowanych przedmiotów. O kurde, fajne. Fajne, ale my złota nie potrzebujemy. Kobiety, materialistki. Dobra, lecimy wyżej. Cholera, muszę się zaraz wysmarkać. No kurde, nic tu nie ma. Dobra, nabulgotane. Pobrali, pobrali my. Idziemy dalej. Zwiedzamy grań, zwiedzamy grań. Cóż to jest? Dom Anakony, Anakondy. No dobra. Co tu się dzieje? Plotka. Dobra, dom, dom bez sensu. Ojejku, gdzie tu iść? Spróbujmy tędy. Czemu jest muzyka jak podczas walki? Czuję się niebezpiecznie w tym mieście, słuchajcie. Tu jest pewnie kaplica. Chata uzdrowiciela, no niezła chata.
Plotka, plemię w coś tam. E, wyleczenie przypadłości. E, mistrz magii ziemi, Zoltan, okej. Okay. Bojej, Bojekio nie chce e, uleczyć Kraga. Bojekio nieznaczna choroba. Krak, hak, zdrowy. Co kurwa? No dobra, najważniejsze, że mamy magię e, e, tego ziemi teraz na, na master, więc jest zajebiście. Teraz trzeba tylko zaklęcia kupić, słuchajcie. E, magii ziemi. Jeszcze unik tutaj nam został. Dobra. Tutaj nic nie ma. Zejdźmy. Chyba już obeszliśmy całe miasto. Jeszcze zobaczmy tutaj. Tutaj coś mamy. Fort. Czy to dungeon jakiś będzie? Chyba nie. O! Witajcie w grani, jestem Ciele, kapitan Szalinaru. Cześć Ciele, zadanie klątwa. Nie ma sensu tego dłużej ukrywać. Yy, Krak Hak, król piratów nie domaga. Już od <laughs> ponad dekady zmaga się z chorobą, ale infekcja z każdym dniem bierze górę. górę. Trzeba go uleczyć, próbowaliśmy wszystkiego. Yy, choroba jest skutkiem klątwy rzuconej przez mrocznego maga.
We're here to help.
Yy, jedyna nadzieja jest yy, w tym, że to, co uczyniono za magią ciemności, trzeba yy, też yy, magią ciemności odwrócić. Yy, Okej. Okay. Kaspar, znajdźcie Kaspara. Szkolenie, mistrz magii wody. No dobra, a ty? O, to ten chory. Kim jesteś? Eee... Okej. Nie będziemy go tutaj prowokować. Piracki rozejm. List od Johna?
At least we got paid.
A zatem to sprawa oficjalna. Jego szczęście, że ciele miała dość e, cierpliwości, by nauczyć mnie czytać. John Morgan, baron, coś tam gubernator, e, dochrapał się urzędu do Krakhaka, króla piratów z Morza Sztormów.
Two.
Okej. A więc John chce rozejmu. Dobrze, spoko. E, może teraz pozwoli mi zobaczyć moją wnuczkę. Spoko, to tu już zrobiliśmy. Okej. Zadanie... Nie wiem, czy to główne zadanie. Nie, chyba poboczne, słuchajcie. Chyba to były, chyba to poboczne zadanie. Hmm, tutaj koleś z kuszą. Okej, lecimy dalej. No właśnie, ale co z tym zadaniem w takim razie? Promocja klątwa. Odszukajcie w kartalu Kaspara. Czyli kartal. Okej. A co z resztą? Turnia. No nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie. Wygląda to ciężko. No dobra, sprawdźmy tutaj porcik.
Greg, I need to hit something. Stay down.
Dobra. Zapieprzony. I tu mamy jakiś port. Może ten nas gdzieś zabierze. Nie. Poszukiwacze nie mogą wejść na e, pokład zemsty, póki kapitan Hak nie pozwoli. Kuźwa, kapitan Hak.
Co za koleś? Czemu on tu leży pod tym drzewem? O! E, plotka. Arcymistrz magii wody. A, chcecie poznać nauki szalasy.
We're here to help.
W takim razie uczyńcie to. Przejdźcie sto kroków po jej świętych wodach. Yy, wtedy was wyszkolę. No ale my tego nie potrzebujemy tak naprawdę, bo nikt u nas nie będzie arcymistrzem magii wody. Ale przejść można dla expa. Dobra, a ty, grubasie? Potężnie zbudowany ork. E, imię dla statku. Okej. Cholera, o co chodzi? Tu jest karczma. Może uzupełnimy żarcie. Kup zapasy, świetnie. Plotki. E, kontynuuj, wstecz, plotki, plotki. Ty. Majster. E, jestem komplet, kompletnie zrujnowany. Potrzebne mi są pieniądze. E, potrafię naprawić wszystko. Aha, to po prostu będzie naprawiał. To dzięki, nie trzeba, bo rzadko mi się psują rzeczy. Ork głośno chrapie, spróbuj go obudzić. Powinniście wiedzieć, że nie należy budzić śpiącego orka, to przynosi pecha. Okej, zostaw go. Ciekawe, czy on cały czas tu będzie spał przez całą grę, czy na przykład w nocy się obudzi. Dobra, złotko. Kasa nam wpadła. Kurde, gdzie ja jestem, to ja nie wiem, słuchajcie, naprawdę. Tutaj już byliśmy. Tak, okej. O, tutaj mam jakiś domek. Centrum handlowe, tak? Ty, treningowe chyba. Ekspert włóczni. Wzmacniaczy magii. O jest, sorry, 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 już wchodzę jeszcze raz. Wytrzymałości nie, mistrz magii powietrza nie. Ty. Ekspert łuku, maczugi, sztyletu, topora, tarczy, broni dwuręcznej. Spoko. A gdzie unik? Brakuje mi uniku cały czas. Chyba że tam był unik, ale nie. Raczej nie. No dobra, a co my mamy tutaj? Tu mamy kowala. Broń z drugiej ręki, spoko. Handluj. E, szkolenie mistrz sztyletu, plotki grań. Handluj, no dobra. E, sprzedamy mu w takim razie te rzeczy. Kurde, nie wiadomo co z tymi łukami robić. Ten sprzedam na pewno. Tu mamy te relikwie. Kurde. No dobra. Ale co my tu mamy? Mamy jakieś zajebiste młoty, ale no nie są takie zajebiste. Elfie ostrze, og ostrze ogłuszenia. Słabo, słabo, słabo. Dajcie coś lepszego, na przykład to. Tu on sztylety sprzedaje. Jakieś dobre kusze. Nic ciekawego. Wyłazimy. Zapising. I zwiedzamy dalej. Eee, Kirk. O, Kirk! Zaginione owieczki. Czy ona nigdy nie odpuści? Posłuchajcie, popełniłem po kilka błędnych decyzji. Zabiłem parę osób, owszem. Kontynuuj. Walcz z nim. Walcz z nim.
They're attacking from the side.
Looks like they smelled us.
You forgot to take a bath.
Tylko ten atakuje. Dobra, widzę, że to chyba jest e, magia... E, to chyba jest magia powietrza. Skoro walił tym tym. E, to sobie zrobimy ochronę przed magią.
Well, thank you for that.
Oj, z nim pójdzie szybko, coś tak czuję. Bez kitu. Dawaj. Albo i wody, albo i lodu magia. Nie wiem, nie wiem. No, chyba tak. Chybienie. Dobra, walnijmy go tym. Nie trafiłem. Wow. A jednak jest mocny. Jednak jest mocny. Yy, dobra, zbijemy mu obronę. Sprowokujemy go. Dobrze blokuje. No, przyjebał. Yy, piątka. Bufujemy. Dobrze blokuje, dobrze blokuje. Zdecydowanie. Dobra, zameldujcie się u Eileen. Zrobiliśmy zadanie.
Ancestors made this strong.
Zrobiliśmy zadanie, świetnie. Yy, I tutaj nam coś wypadło. Jakaś niezidentyfikowana rzecz. Zaraz się nią zajmiemy oczywiście. Zidentyfikujemy. Cóż to jest? O, sto procent ochrona przed klątwami. Ojej, a czemu ty nie masz rękawic? Ale tak całkiem serio teraz pytam. Czemu ona nie ma rękawic? Sprzedam jej rękawice? Hmm. sto procent ochrona przed klątwami. Yy, dziesięć odporności na magię ziemi. Dobra, dajmy tą klątwę jemu. To sobie sprzedamy. Fajnie, a gdzie mam się zameldować w takim razie? Eileen. E, mieszka w Sorpigalu. Ojejku. Sporo roboty. Okej. Niesieni falą. Fajnie, dobrze zrobiłem to zadanie w końcu, bo ono się dość długo ciągnęło. Okej, mamy beczułkę. Ciach, ciach, ciach.
Yes!
Zastanawiam się, brakuje mi jeszcze kolesia z, ze zbrojami tutaj. Jeszcze go nie znalazłem. Tu jest duża część miasta. Dobra, ta strona. O, jest jakiś kapitan Hank. E, podróż do Kartalu. Wstecz, do Sorpigalu. O, świetnie, idealnie. Dobrze, Kartal Sorpigal. Yy, Kartal Sorpigal. Wiem, że źle napisałem. Oj tam, oj tam. Ale my jeszcze tutaj nie idziemy. Jeszcze tutaj unik muszę się nauczyć. Zastanawiam się, jak to zrobić teraz. teraz. No, tutaj mamy jeszcze kawałek do przejścia. Dobra. Nie, nic, nic tu nie ma, cholera. Hmm. Tu coś jest. Szamanka jakaś. Plotki. No to tylko tutaj plotkara.
Sprawdźmy jeszcze ten tutaj korytarzyk. Ojejku, jejku, jejku, coś tu się pojawia, coś tu się pojawia. O. Dom jakiś tam, kolejny. Może tu będzie unik. Wiedza tajemna, plotki. E, ucz się zaklęć, handluj. No dobra, tu są jakieś fajne kostury. Burzowy trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć. Eee, szepczące antidotum, determinacja, siła ziemi nie. Słabe rzeczy, słabe, słabe. Potężnych mikstur też nie potrzebujemy. Jakoś bardzo. Ognista smocza włócznia. Może jakąś włócznię sobie właśnie kupić, bo tu są bardzo fajne włócznie. Uuu, wow, dwadzieścia pięć tysięcy za włócznię? What? Excuse me? dwadzieścia pięć tysięcy złotych za włócznię, ale drogo. O kurwa mać. No dobra, ale sprawdźmy. Może warto. Ta daje po, ta wali po pięćdziesiąt pięć. Eee, i ostatni atak za, za ostatni cios. No to po pięćdziesiąt pięć wali. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt trzy. Aha, to tylko te, te pięć. No dobra. Najdroższa jest ta. No ale zacznijmy od początku. E, obrażenia, duże krytyki światłem. E, większe obrażenia, tak? Większe obrażenia. E, to jest kurwa makabryczne te dwadzieścia pięć tysięcy. Obrażenia. Dobra, kupujemy. A czemu nie mogę tego użyć? Aha. Aha, a, na poziomie mistrz. No dobra, to zmienia postać rzeczy. Cholera. No dobra, to zdecydowanie zmienia postać rzeczy. Już się podnieciłem, ale... Nie no, mis-, mistrza to ja nie będę miał. Ja nawet eksperta nie mam. Ja, słabo, słabo. No dobra, jeszcze raz w takim razie. Idziemy. Słuchajcie, tędy. Tutaj ta orczyca. O, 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 tutaj, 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 tutaj jest sklepik. Świetnie, idealnie. Zbroje dla każdego, czyli też i dla mnie. Szkolenie mistrzuników jest. Dobrze. Wykreślamy. Um, dobrze. Okej. I teraz tak, napraw, handel, szkolenie, a ty? Wynajmij, rozbrajasz pułapek. Chcecie rozbrajać pułapki, zanim się uruchomią? Mądry wybór. Okej, to ja nie chcę. Ehm, sprawdźmy, co on ma. Może jakieś fajne zbroje ma. A co to jest? A, to sprzedamy. Dobrze, sprawdzamy. Mm, oczywiście na sam dół zjeździe, zjedziemy, bo teraz już mamy takie koksy, że można najdroższe rzeczy kupować. No i mamy tu odzienie dziewięć. Dobrze. Dużo do mocy. E, odporność na magię ognia. Dużo do mocy. Odporność, odporność. osiem do mocy. Odporność na wszystko.
osiem do mocy, siedem na wszystko. dziewięć do mocy. Nie no, to jest lepsze. To jest lepsze. Tylko że to nawet nie jest... To, to ma dziewięć, to ma dwadzieścia. Nie, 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 nie. W takim razie nie. Ale gdyby tak... Odporności na magię światła. Gdyby tak kupić tą szatę komuś. Na przykład jemu albo jemu. Ochrona przed paraliżem, ochrona przed klątwami. No właśnie. No właśnie. A tutaj byśmy mieli lepszą moc. I dodatkowo odporność na wszystko. Ale za osiem tysięcy. Ojej. No dobra, kupię. A może nie? osiem tysięcy. Nie jest to dużo, znaczy trochę dużo, nie? Ale w sumie... W sumie stać mnie, mógłbym kupić. Tylko czy to jest dla mnie ważniejsze niż te klątwy? Dobra, kupię mu to. I zrobimy tak. To klątwy. Uśpienie. No niestety muszę te zbroje za sobą nosić, kurde. To jest najgorsze. No okej, dobra. Szukamy dalej. Szukamy dalej szczęścia. Nie wiem, kurde, tu się chodzi gdzieś na boki. Jeszcze bardzo wiele rzeczy tutaj w tej grani nie, nie mam tak naprawdę, nie znalazłem, wiecie? To trzeba oddać, te zwoje muszę oddać, to czytałem, że trzeba oddać. A myślałem, że kurde, całe miasto już ogarnięte. Dobra, tutaj był ten sklep cały. Wejdę. Tak. Handluj, wiedza tajemna. Dobrze, ucz się zaklęć. Morrigan nie. Zoltan. O! To z magii ziemi. Mm, kwas. Dużo punktów obrażeń. Zmniejsza pan... Świetnie. Trująca chmura. Y, tworzy y, przez trzy tury, zadaje obrażenia od magii ziemi, zatruwając wszystkich. Jezu, jakie fajne rzeczy. Potężne. Tris, coś ciekawego masz? Lodowa klatka. Y, nie, to nic, nie, nie ciekaw, nic ciekawego. Zapiszę. Jeszcze raz zobaczę te jego cholerne kostury i inne dziwne rzeczy. Handluj. Dobra, Yashima. Sprzedawca Yashima. Dobra, lecimy. No dobra, no to te włócznie, no. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Spoko, bez problemu. E, wisiory. Wisiory pierścienie, sprawdźmy. Uśpienie, zdrowie, zatrucie, osłabienie, osłabienie. Kurde. Odporność, odporność słabo, odporność słabo, odporność słabo. Zamroczenie, fajnie. E, nie, nic ciekawego. Nie, nie będziemy nic u niego kupować. Nic tu nie kupię! Gdzie iść dalej do cholery jasnej, kurde. Słuchajcie, nie mam pojęcia. Mamy jeszcze sporo rzeczy tutaj do oddania, do zrobienia w tym mieście. A wygląda, jakbym już wszystko tutaj obadał. Co to, graffiti? No kurde, naprawdę, zobaczcie. Wszystko niemalże obadane. Cicho, ptaki.
Tutaj mamy fort. Dobra, z fortem nie będziemy się tutaj bawić. Tu wszystko jest odkryte. Sprawdźmy jeszcze tutaj. Sprawdźmy tutaj, sprawdźmy tutaj. O, jeszcze tej części. Tak, jeszcze tutaj nie byłem. Może to tutaj będzie. E, beczki nie. No kurde, same jakieś znaki są. Troszkę złota. Tu jest jakiś ziomek. Plotka, czarodziej aury. Okej. Dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne, słuchajcie. Bardzo dziwne zjawisko, bo wszystko już odkryłem. A tak naprawdę mam sporo rzeczy tutaj do zrobienia. Kurde. No dobra, słuchajcie, skończymy tutaj odcinek. Eee, także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i cóż, do zobaczenia oczywiście w kolejnym odcinku z Might and Magic dziesięć Legacy. No. To na razie, pa pa i cześć.